Siemano, jak widać stałem się posiadaczem dwóch kładów, a w zasadzie dwóch połówek. Jest to ostatni film, w którym widzicie tak Can-Ama przez upały, które niestety teraz mamy po trzydzieści pięć stopni. No w dzień za bardzo nie mogłem nic porobić, no i biorę się teraz za niego i po prostu chcę sobie taką dokumentację zrobić, po prostu zaraz nagram wszystko jak idzie, wszystkie te kostki, bo powiem wam tak, jak to jest podłączone, jest wszystko luks, a zaraz wam pokażę, z czym miałem taki problem i połowa osób w Polsce albo są, jakby to powiedzieć, te kłady złożone na dwa rodzaje, albo ludzie mają tak poskładane i <laughs> nawet o tym nie wiedzą. Już wam pokazuję, do czego zmierzam, a mianowicie chodzi mi o te przednie rozpórki, z którymi miałem mega problem i dopiero taki ziomek mi podesłał stronę, gdzie są zaznaczone jak mają być, chociaż i tak to znalazłem u siebie na jednym filmie, bo było widać. Już wam pokazuję, o co chodzi, a mianowicie pisałem do kilku osób, żeby mi wysłali zdjęcia, jak jest to zamontowane i to. Serwisówka tego nie uwzględnia, ale powiem wam, że chyba u sporo osób są elementy O T w dwóch częściach, bo ja mia-, mam ten i ten i wszyscy na zdjęciach pokazywali mi, że ten element mają tu, ale tego elementu nie idzie w żaden sposób tu przykręcić, a też zacząłem go tu przykręcać, myślałem, że ten otwór jest miejscem na to. I w serwisówce nie jest to zaznaczone, dopiero gościu mi wysłał taki schemat i na tym schemacie widać ten element i teraz nie wiem, czy po prostu występują te jakby części różnie, czy nie wiem jak to jest. No, chodzi mi o to, że po prostu serwis manual nie pokazuje tego elementu i miałem problem, czy on był tu, czy tu. I właśnie dopiero gość mi wysłał i znalazłem i przez to straciłem, powiem wam, jeden dzień, bo nie wiedziałem jak to złożyć. I tak przykładałem to ogólnie na wszystkie sposoby z tej strony, ale tu jak się nie przykłada, to niestety, ale dotyka ten element ramy. Dopiero tak jak się złoży, tak jak tu, to jest dobrze. No i to taka pierdoła, wam powiem, że mi się tyle z tym zeszło i te, chcę sobie właśnie nagrać wszystko jak tu jest, te wtyczki, jak co jest poprowadzone, bo postaram się to w jeden dzień wszystko przełożyć, ale po prostu, żeby później nie mieć takich znaków zapytania, gdzie co było, gdzie coś było podłączone, coś się zrobiło więcej i tak to później wygląda. O, znowu się ta cewka urwała, która jest tu. A w tej ramie też chyba, o, w tej ramie też są mocowania urwane. Powinno być takie coś, ale to poprawimy. Hmm. Najbardziej właśnie chodzi o to, żeby tu wszystko nie popierdzielić. Co to, przerywacz kierunkowskazów?
Tu już tak sobie wszystko ułożyłem, że w zasadzie tylko wyjmę kolumnę i całą tą instalację sobie wezmę. Tylko po prostu chcę tu wszystko widzieć, jak to jest poponurzone. Nawet taka pierdoła. Odłączy się to i weź to później popodpinaj te piny, żeby było dobrze od stacyjki. Tutaj to pamiętam, że odpiąłem jeden pin, bo mi się coraz rezerwa świeciła. O panie, ktoś tu kurba wklejał te, te ikonki. No, tak samo nawet wam powiem, tutaj pierdoła, a podepnijcie odwrotnie te. To zaraz może być problem, bo jedna jest od pompy, a jedna jest tu od, no od tego, co już rozdziela. Taki rozdzielacz w Can-Amie, gdzie wszędzie idzie ten, bo w Can-Amie jest tak, że jak hamujecie przodem, to wam dohamowywuje i tyłem. I tak to wygląda. Tutaj też patrzę, że żeby wyjąć ten zbiornik, to raczej będę musiał odłączyć przewody. Olej mi wyleci, a olej był świeżo zmieniany. Tak chciałem to jakoś zrobić, może jak silnik odkręcę i go trochę do przodu przesunę i to odkręcę, to może przewodów starczy, ale tu na dole mi pewnie nie starczy, żeby to jakoś wyjąć i nie odkręcać tych przewodów i nie spuszczać oleju. Jakby się udało, to by było super. No i właśnie takie to, tak to wychodzi ta robota. Inaczej jakby się to składało w jeden dzień, ale niestety no w jeden dzień to jest trochę za krótko, żeby to przełożyć. Mam nadzieję, że nie będzie jeszcze tu problemów y, z tymi śrubami, bo mogą tu być imbusy calowe, one mają trochę inne wymiary niż zwykłe, to takie jakby amerykańskie śruby, ale tu nie ma dużo takich śrub, więc myślę, że chyba sobie poradzę i nie będzie z tym problemu. Kolega mi wysłał te rozpórki do ramy, bo moja była ta lekko przegięta, jak ją prostowałem, to mi pękła. Mam te, co były w tej ramie. Znaczy w tamtej ramie, nie? Już kurde, niedługo to tu kurde naprawdę drugiego kłada będę mógł zacząć składać. Niestety, no chciałem ją lekko odgiąć i takie coś się stało. Masakra. No ale dobra. Mam nowe, więc będziemy działać. Dobra, na filmiku mam nagrane, wszystko tu sobie zaznaczyłem. Mam jeszcze tutaj czujnik od prędkościomierza, bo mój najprawdopodobniej jest uszkodzony. Ten podobno jest sprawny, więc jeśli będzie mi wyświetlało prędkość, no to, to będę musiał za niego zapłacić. <laughs> A jeśli nie, no to go odeślę.
I tak to wygląda z Can-Amem. Wszyscy czekają. Już powiem wam szczerze, że tylko Can-Am stoi i czeka, nic już więcej nie brałem tam. No te sprzęty to się nie liczą, bo one i tak tu stoją. Ale mega się ten czas naprawy wydłużył bez kitu. Myślałem, że to szybciej pójdzie. Plus jest taki, że kład jest sprawdzony i odpala. Wszystko jest zrobione, tylko teraz ta cewka odkręcona, ale normalnie można go teraz odpalić i chodzi, więc wiem, że wszystko działa, więc jak po złożeniu coś nie będzie działało, no to będę mniej więcej wiedział, czego szukać. Chodzi mi o to, żeby mniej więcej widzieć na filmiku, jak jest ta instalacja poprowadzona, żeby później się nie za bardzo z tym nie, no, nie pierdzielić. Powiem wam tak, że tu w zasadzie wszystko fajnie mi wyjdzie, bo tył to odczepię cały, to sto, tutaj też całe z tym wyjmę, z tym wtryskiem. To tylko będę musiał pompę odpiąć. I tutaj czujnik temperatury, tutaj te kostki, nawet nie wiem, to chyba od stopu jest, czy coś tam. A, to jest od tego czujnika chyba właśnie. No od tego czujnika, co mi jest walnięty. <clears throat> No i tak to. Więc sobie taki film nagrałem, żeby mniej więcej widzieć, gdzie co było. Później sobie będę mógł podejrzeć, bo bez kitu już się nauczyłem na tym przedzie, ale no powoli się to złoży, tylko po prostu nie sądziłem, że mi to zajmie tyle czasu. Myślałem, że to będzie szybsza robota, ale no niestety. Przełożenie silnika składa to jest naprawdę sporo więcej pracy niż przełożenie silnika z motocykla, z crossa czy coś. Więc naprawdę podziwiam tych, co robią swapy, bo jeszcze jak ktoś robi tylko jeden silnik i ma przygotowane to wszystko, to spoko, ale jak ktoś cały czas w innym sprzęcie robi, tak na przykład w takim Can-Amie robią swapy, no to naprawdę jest to roboty bardzo dużo. Jestem ciekawy na przykład, jak oni tu silnik umiejscawiają, tu musieliby jakoś to poszerzyć w ogóle, żeby on tu wszedł. Jednak te silniki do swapów są szersze sporo, a ten jest taki wąski. No dobra, ale w miarę mam tu najważniejsze wtyczki, wszystko jak popodpinane, więc sobie tu będę mógł zobaczyć. O, fajnie, że jest pompa odpinana tutaj od przewodu paliwa, bo z tej strony nie jest, to tu sobie tylko odepnę. Się trochę tych wtyczek boję, bo powiem wam, te stare wtyczki łatwo łamać. Zaraz będzie znowu problem. I tak to. Dobra, ja działam. Ej, was nie zanudzam. Mogę też śmiało powiedzieć, że ten quad to jedna z największych, jakby to powiedzieć, może nie inwestycji, ale takich, kurde, Jak to nazwać? <laughs> Jeden z największych wydatków, jakie miałem, bo naprawdę to wszystko, odkąd mam tego kłada, to myślę, że wyjdzie z dziesięć tysięcy złotych, co w niego poszło. Tak człowiek się patrzy, jak niektórzy swapy robili po dwadzieścia czy więcej tysięcy i się w głowę drapie, a tu kuruba odbudowa i, i wyjdzie <laughs> zaraz to samo. No tak to wygląda, kurde. Masakra. Będzie już stał ten kład, najwyżej nie będę nim jeździł, ale, ale będzie już. Z papierem to jednak, co jak co. Wszystko sprzedam, a tego kłada zostawiam. No dobra, na razicho, do następnego filmu. Już ostatni taki film, jak widzicie, to w takim stanie. Następny film, jakikolwiek będzie z Can-Ama, to już będzie cały kład. Na pewno nie w częściach. Na razicho.